Cześć, z tej strony Patryk Fabryki Rowerowej.
I Łukasz A w tym odcinku dowiecie się więcej o Cannondale'u Scalpelu 3.
Czy Lefty to najlżejszy, najlepszy i najsztywniejszy amortyzator?
Czy Cannondale Scalpel sprawdzi się dla amatora, jak i dla osoby profesjonalnie jeżdżącej na rowerze?
I czy jest wart swojej ceny na tle konkurencji?
Pamiętajcie o subskrypcji oraz dzwoneczku.
A więc, drodzy widzowie, w tym odcinku na tapecie mamy Cannondale Scalpela 3 w wersji karbonowej, który debiutował w roku 2021, natomiast jest to projekt kontynuowany przez Cannondale'a, jeżeli chodzi o kwestię tutaj ramy, z drobnymi zmianami, jeżeli chodzi o komponent napędowy, amortyzację i tak dalej. Jeżeli chodzi o nową ramę, która właśnie powstała w roku 2021, no to jest to jedna z lżejszych konstrukcji na rynku, jeżeli chodzi o rowery full suspension, ponieważ z damperem waży 1900 gramów, co na tle konkurencji stawia tą wersję dość wysoko, jeżeli chodzi o masę własną. No i co dalej? Jak widzicie, rama wygląda, no nie powiem, że schludnie, ale zjawiskowo.
No, przykuwa naprawdę oko, jeszcze szczególnie w tym malowaniu tutaj, w tym malowaniu Merkury, tak jak wcześniej wspomniałeś.
O.
No jak patrząc się na ten rower, no można go tak pochłaniać, kontemplować, bo naprawdę jest bardzo ładnie po prostu wykonana, ale nie tylko broni się tym, że jest po prostu ładna, ale oprócz tego jest bardzo przemyślana technologicznie. Przede wszystkim, co Cannondale zmienił w porównaniu do poprzedniej wersji, to mamy tak zwiększony kąt o 1 stopień, jeżeli chodzi o rurę podsiodłową, oraz mamy zwiększony kąt, między innymi, to są takie największe, można powiedzieć, zmiany, zwiększony kąt główki ramy, też o 2 stopnie dodatkowo, przez to na zjazdach będzie bardziej po prostu płynnie się toczył. Ale co jest jeszcze takiego bardzo fajnego w tej ramie? To, co widzimy tutaj w tylnej części, to jest tak zwany system Cannondale'a Flex Pivot. Dobrze mówię? Dobrze.
Dobrze, dokładnie jak się nazywa, no.
Co jest takiego szczególnego w tej technologii? Została ona skonstruowana w taki sposób, że po prostu koniec, czyli ten tylna część do wahacza jest bardzo mocno spłaszczona, przez co po prostu może się w naturalny sposób uginać. Tak jak w innych ramach typu właśnie full suspension jest tutaj montowane dodatkowo łożysko i to łożysko jest nazwane tak zwanym pivot Horsta, tak się cała technologia nazywa, a tutaj po prostu zrezygnowano z tego, zrezygnowano z ciężkich śrub, ciężkich łożysk, przez co cały system opiera się po prostu na kinematyce i na uginaniu się. Może to brzmieć trochę kosmicznie, ale tego typu rozwiązania są z powodzeniem stosowane między innymi na przykład w Formule 1, tak tam wyglądają całe zawieszenia i naprawdę ta technologia się sprawdza, a dzięki temu Cannondale właśnie w porównaniu do poprzedniej ramy był w stanie na samej ramie urwać 200 gram.
Dobra, idąc dalej, jak sami za chwilę zobaczycie na przebitkach, rower ma prowadzenie wewnętrzne pancerzy, zarówno hamulców, jak i też samej przerzutki tylnej, co dodatkowo nam tutaj podkreśla jego ładny wygląd. No i też sam pancerz od dampera również tutaj się ładnie mieści w tej części ramy i wychodzi tutaj z tego insertu, więc mamy to bardzo czysto zachowane. Dodatkowo rower jest bardzo użytkowy, ponieważ daje możliwość montażu dwóch koszyków na bidon, co w rowerach typu full nie zawsze jest możliwe. No i też taka ciekawostka może dla osób, które wożą ze sobą jakieś, nie wiem, systemy naprawcze to opon bezdętkowych, czy ewentualnie opon dętkowych. Tutaj w tym miejscu Cannondale jest taki element do montażu, tak zwany stash kit, który umożliwia tam zawarcie jakiegoś elementu naprawczego do opon typu właśnie tubeless, czy po prostu przełożenia multitoola, który się z pewnością przyda przy demontażu koła, czy ewentualnie regulacji kierownicy.
Dobrze, ale odchodząc już po części od samej ramy, no to możemy zwrócić uwagę na amortyzator przedni, który no jest bardzo charakterystyczny, bo można powiedzieć, że nie ma jednej strony. Albo no dokładnie tak, nie ma jednej strony. Jest to lefty, jeżeli ktoś się z nim nie spotkał, to naprawdę robi duże wrażenie, szczególnie na żywo, jeżeli się na to patrzy. No osoby no, nieznające gdzieś tak się tak na rowerach, to pierwsze co przychodzi na myśl to po prostu to, że on się za chwilę złamie. Ale no jest to naprawdę bardzo wytrzymały amortyzator, rozwijany praktycznie od 20 lat. Były po prostu jego upgrade'y, jest to już 8. generacja i z powodzeniem jeździ po prostu w pucharach świata, w bardzo ciężkich warunkach, bez najmniejszych problemów rywalizuje z najlepszymi na świecie gdzieś tam zawieszeniami i naprawdę się sprawdza, więc, a przy tym też oferuje bardzo niską masę.
Dlatego jeszcze woli uzupełnienia, jak sam mówi o nim Cannondale, najszybszy, najsztywniejszy i najlżejszy na rynku. Tak woli 3 razy X.
No dobra, okay. <laughs> Trzy razy, no w sumie tak, w sumie racja. Przechodząc dalej, mamy damper, mamy to Foxa Floata wersji Evol. Sprawdzona, bardzo fajna konstrukcja, no, bez problemu, się sprawdza, no, co tu więcej powiedzieć. Bardzo fajne jest to, że przy współpracy z tą ramą ten damper praktycznie blokuje nam rower na sztywno. Jeżeli zablokujemy go, fajnie blokujemy, możemy zablokować zawieszenie i przód, i tył z pozycji manetki, to po prostu ten rower jeździ jak rower sztywny, dzięki temu na podjazdach naprawdę cała siła z pedałowania jest przekazywana bezpośrednio na tylne koło.
Więc tak, słuchajcie, no sam Scalpel standardowo, jak to każdy obecnie rower górski, no prawie każdy, porusza się na obręczach, kołach w rozmiarze 29 cali, w tym przypadku powstałych we współpracy z firmą Stance. Jeżeli chodzi o obręcze, opony mamy też Falba w wersji Racing Ralph i Racing Ray, obie są zwijane i możliwość oczywiście montażu systemu tubeless też występuje. Jeżeli chodzi o same piasty, to przednia to wiadomo jest lefty, no bo się łączymy z amortyzatorem, z tyłu Shimano, więc też stabilnie i powszechnie, o, może w ten sposób. Coś jeszcze?
No i jeszcze woli samego może koła przedniego takie ciekawostki. Cannondale ma taki swój system, tak zwany wheel sensor, który umożliwia sparowanie go z telefonem poprzez aplikację. No i to jest taki jakby troszeczkę licznik w wersji uproszczonej, czyli macie dane z przebiegu roweru, prędkości, dystansu, jak i też z interwałów serwisowych, jeżeli chodzi o jego działanie. To jeszcze w kołach?
Tak, znaczy koła wydaje mi się, że już więcej nic nie trzeba dodawać. Przechodząc dalej, no to to, co bardzo często interesuje wszystkich na samym początku, czyli napęd. Napęd klasycznie właściwie tutaj oparty o podzespoły Shimano, z tylną przerzutką Shimano X-Tec, manetka jest tam SLX, tak samo kaseta również to jest SLX, ze stopniowaniem jak to do 12, 11, 51. Bardzo fajna korba z przodu, korba holograma od Cannondale'a, korby aluminiowe, ale za to bardzo lekkie, z powodzeniem konkurujące, jeżeli chodzi o wagę z korbami karbonowymi. Więc bardzo fajnie, że te korby po prostu tu się znajdują. Dzięki temu ten rower po prostu staje się lżejszy.
Ok, jeżeli chodzi o spowalniacze, czyli hamulce, w tym przypadku system też Shimano w wersji Deore, tarcze przód i tył 160 mm, tu akurat nie ma jakiejś rozbieżności, hamulce dwutłoczkowe, więc też standardowo, ale trzeba przyznać, że sam rower daje możliwość rozbudowy w razie potrzeby coś silniejszego niż te, które i tak są silne, jeżeli chodzi o siłę hamowania. Coś sobie można domontować, przemontować w razie potrzeby.
Jeszcze z takich w sumie ciekawostek, znaczy może nie tyle ciekawostek, ale dodatków, które zostały tutaj zamontowane. Siodełko Prologo, bardzo fajne, wygodne siodełko, naprawdę jeździliśmy, testowaliśmy, śmiało możemy polecić i też no, obłędnie wygląda w tym rowerze.
Są tam wąskie, ale jednak wygodne.
Tak, wąskie, ale jest wygodne. Fajne chwyty z ESI, takie pianki. Ja na przykład bardzo lubię ogólnie chwyty piankowe, jestem wielkim fanem pianek, jakoś nie lubię gumowych.
Znaczy są takie mięciuchne.
Są miękkie i dają takie mocne, mocne poczucie chwytu.
Znaczy bardzo fajnie pochłaniają drgania. Jak jeździliśmy na high mode podczas testów, to jednak było czuć, że wiadomo, że Lefty robił swoją robotę, jeżeli chodzi o amortyzację, ale te gripy jednak też powodowały tam większy komfort dłoni, jeżeli chodzi o jazdę po nierównościach.
Tak.
Natomiast no, ogólnie ESI słynie z takich chwytów, nazwijmy to jednych z lepszych, tak? Jeżeli tylko ktoś chce kupić dobre chwyty, to przeważnie się kupuje właśnie ESI.
Tak, no to no, nie są też tanie, coś za coś niestety, ale
Znaczy nie ma tragedii, ale produkt jest warty tej ceny, jeżeli chodzi o tę wersję szczególnie z nieco grubszą pianką, bo też są różne pianki, jeżeli chodzi o ich grubość, więc też w zależności od potrzeby można wziąć grubsze, cieńsze, to kwestia indywidualna.
tak, no chyba w sumie cały rower mamy omówiony, tak, jeżeli chodzi o to.
No tutaj to koła, to piasek było, napęd był.
Trochę więcej, jeżeli chodzi o samą technologię typu Flex Pivot, to możecie zobaczyć w naszym osobnym filmie, który albo już się pojawił, albo pojawi się za chwilę. Jeżeli się pojawił, tam karta nad Patrykiem się wyświetli, więc tam odsyłamy.
Co, możemy przejść do w sumie takich krótkich opinii na temat tego roweru. Więc no, pierwszy, zaczynaj.
Pierwszy? Pierwszy. No to tak, według mnie rower bardzo fajny, jeżeli chodzi o jego wygląd zewnętrzny i ogólnie komponenty. No i też trzeba oddać, że na żywo ten rower wygląda na droższy niż jest. Wiadomo, że nie jest tani, bo tam mamy cenę powyżej 2 dych, tak naprawdę, jeżeli chodzi o cenę katalogową. Natomiast no, umówmy się, jest to jednak produkt marki premium, premium, premium. I jednak ten Lefty w tej wersji właśnie bez tej części lagi widelca powoduje nam to, że osoba, która taki rower widzi pierwszy raz, no mówi, o, nie masz połowy, nic nie działa.
No.
Dodatkowo dwunastka, fajne hamulce i tak naprawdę taki rower dla osoby, która nadal się ściga gdzieś tam w jakichś zawodach, no to potrzebujesz ewentualnie dodawać jakiś dropper, jeżeli tak powiem, chcesz mieć taką sztycę opuszczaną, ewentualnie kierownica, mostek w karbonie i masz już rower naprawdę dobrej jakości, <laughs> bardzo dobrej jakości, na fajnym osprzęcie, z fajnym malowaniem, więc dla mnie myślę, że takie jest spokojnie 8, to jest takie obiektywne ocenienie tego roweru. Natomiast myślę, że w razie potrzeby i tak tutaj coś by trzeba było sobie tam po swojemu pomajstrować, jeżeli chodzi o komponenty i ewentualnie elementy zewnętrzne roweru, ale i tak stoi wysoko. Porównując z konkurencją, która daje normalne elementy typu, nie wiem, RockShox czy Fox, no to jednak myślę, że Lefty jest czymś takim wybitniejszym.
No, tak, jest na pewno taki element premium tego roweru. No tak, jeżeli chodzi o moją opinię, no to rower sam w sobie bardzo mi się podoba. Czy to malowanie takie czerwone, ten Crimson Red, czy jakoś tak się nazywa.
Candy Red.
Candy Red, przepraszam, Candy Red.
<laughs> Crimson Red.
Crimson Red może nie, ale topowa wersja Ultimate wychodzi właśnie bardzo w takiej pięknej kolorystyce, właśnie takiej ciemno-czerwonej.
<laughs> Czy ogólnie te dwa ostatnie, ten white, tak jakby...
Tak, ta marmurowy, taki nakrapiany.
O właśnie, marmurowy, brakowało mi słowa, no. Ten czerwony,
I ten czerwony, no piękne są te rowery, co prawda to są już rowery zbliżające się do 50 tysięcy, jeżeli mówimy o wersji Ultimate.
nawet więcej, około 60 tysięcy.
Tak, no już tak, zgadza się, ale no wyglądają obłędnie. To nawet ta wersja Mercury, czy po prostu Candy Red, no są świetnie, no, piękne są te rowery. Jeżdżąc na takim rowerze, właściwie blokując amortyzację, jedziemy jak na rowerze sztywnym, tak jak wcześniej mówiłem. Ten rower jest sam w sobie lekki, no, praktycznie jest kwintesencją przyjemności z jazdy. A biorąc taki rower w góry, no to w ogóle jest poza jakąkolwiek skalą. Osprzętowo, no, gdyby ktoś się decydował na ten rower, gdybym ja się osobiście decydował, no to jedyną rzeczą, jaką chciałbym tu może zmienić, to jest piasta z tyłu, żeby wrzucić tu coś innego, ale tak to do niczego więcej bym się no, po prostu nie przyczepił, bo sam sobie no, rower jest, jak dla mnie, takiego jego kwintesencją roweru XC.
Czyli
Jedynie, aha, czyli tak właśnie, jeszcze opinia, 8,5, 8,5 jak najbardziej.
najważniejsze nie powiedziałeś.
Będzie nawet zastanawiam się, czy nie dać 9, bo No bo gdyby nie ta piasta, no to po prostu nic bym więcej tutaj nie ruszał. Dobra, niech będzie to 9 ostatecznie. No.
Czyli wysoko.
Czyli wysoko, no naprawdę. To jest jeden z lepszych modeli, lepszych rowerów, jakie Cannondale wypuszcza według mnie na ten moment. Bardzo udana konstrukcja.
Znaczy i Hatek, i ten Scalpel w wersji full to jest taki obecnie top sprzedaży.
Tak. No, dwa skalpele w końcu.
Przynajmniej u nas, jeżeli...
No, nazwa sama z siebie się właściwie sprzedaje.
Tak, dwa skalpele. Ktoś dzwoni, dzień dobry, masz skalpela następnego? Jakiego skalpela? Jakie są?
<laughs> Jakie są? <laughs> No, może tak dobrze nie ma, ale naprawdę, no, rowery bronią się w zupełności.
Czyli wszystko.
Chyba wszystko, no. Dziękujemy za obejrzenie właściwie tego filmu. Polecamy odwiedzić nasz sklep internetowy fabrykarowerowa.pl. Tam właśnie znajdziecie te skalpele, jak i wiele, wiele innych rowerów, które mogą przypaść Wam do gustu. Odsyłam na nasze social media, Facebook, YouTube, Instagram oraz TikTok.
No i pamiętajcie o subskrypcji, o dzwoneczku. Tyle w tym odcinku. Dzięki za uwagę. Cześć, do zobaczenia.
Cześć!